Cześć widzowie, z tej strony Joker. No to kolejny odcinek z serii najważniejszych i najmocniejszych wydarzeń ostatnich godzin. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Siedem koni zginęło pod kołami pociągu. W Brzeźnicy koło Łobza doszło do dramatycznego i wyjątkowo rzadkiego wypadku, gdyż siedem koni wbiegło prosto pod nadjeżdżający pociąg towarowy. Uderzenie było tak nagłe, że maszynista nie miał absolutnie żadnych szans, żeby wyhamować. Policja ustala, skąd pochodziły zwierzęta, bo co ciekawe, mieszkańcy zgłaszali już wcześniej, że po okolicy biegają luzem konie. Wstępnie mówi się o możliwym powiązaniu ze służbami fundacji lub azylu, ale to jak na razie niepotwierdzone informacje. Tragedia, którą wielu mieszkańców tak naprawdę przewidywało, tylko nikt nie reagował. Akt dywersji na linii Warszawa-Lublin. Premier Don- Donald Tusk ogłosił, że doszło do aktu dywersji na torach kolejowych w miejscowości Mika. Ładunek wybuchowy uszkodził tor, a według służb celem mógł być przejeżdżający pociąg. Jeszcze mocniej brzmi informacja, że na tej samej trasie wykryto kolejne uszkodzenia. Służby pracują na miejscu, wojsko sprawdza aż sto dwadzieścia kilometrów linii kolejowej, no ale na szczęście nikt nie został ranny, a uszkodzenie zauważył maszynista przejeżdżającego składu. Gdyby nie to, skala tragedii mogłaby być ogromna. Słup ognia na dwadzieścia metrów w Krakowie. Na osiedlu podwawelskim w Krakowie nad ranem pojawił się dosłownie gigantyczny słup ognia w wysokości na około dwudziestu metrów. Wszystko przez rozszczelnienie rurociągu gazowego średniego ciśnienia. Strażacy, policja i pogotowie gazowe zabezpieczyły teren, no ale gaz musiał się jeszcze naturalnie wypalić. Na miejscu działa sztab kryzysowy i sześć zespołów straży pożarnej. Widok był tak widowiskowy, że świadkowie mówią o czymś w rodzaju pożar jak w filmach katastroficznych. Trzymając się pożaru, no to mamy newsa o pożarze w schronisku Bubinkowo, gdzie psa uratował pies. W schronisku Bubinkowo w Obłężu doszło do poważnego pożaru. Ogień objął poddasze głównego budynku, a w środku było około trzydziestu zwierząt. No i teraz najważniejsze. Wszystkie udało się uratować, a to dzięki psu o imieniu Karol. To właśnie on pierwszy wyczuł zagrożenie i zaalarmował opiekunów. Pożar zniszczył gabinety, pomieszczenia socjalne i boksy, a zwierzęta tymczasowo przebywają w zewnętrznych kojcach, a schronisko szykuje listę najpotrzebniejszych rzeczy. Areszt dla osiemnastolatka, który zaatakował taksówkarza.
Na koniec historia, która mrozi krew w żyłach. Osiemnastoletni Dominik P. został aresztowany po brutalnym ataku na taksówkarza w Milanówku. Młody mężczyzna zamówił kurs, mimo że nie miał przy sobie pieniędzy. Doszło do kłótni, a potem osiemnastolatek zadał kierowcy kilka ciosów nożem w klatkę piersiową i plecy. Naj-, najbardziej szokujące są słowa świadków. Po ucieczce chłopak miał być podekscytowany i chwalił się koleżankom, że pociął taksówkarza. Kierowca trafił do szpitala w ciężkim stanie, przeszedł operację i jego stan na chwilę obecną jest już stabilny. Dominikowi grozi do, od dziesięciu lat do dożywocia. To były najważniejsze wydarzenia dnia. Jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw suba, łapkę i wpadnij jutro o dwudziestej na kolejne newsy. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.